Na tym fundamencie stawiamy wielki krzyż. Z gównolitu.
Eee.
<laughs>
To dajcie tylko, jak to się nazywa? Dajcie drewno, bo ja...
No chodź. Ja ci dam drewno.
Dajcie... <laughs> Ale się rozgościli, kurwa, u koleżków.
I ognisko postawię, bo...
Dawaj drewno.
Czekaj, już do ogniska będę kładł. czterdzieści pięć mam na razie.
Ty, a te duże... Ja mogę pochodnie porobić te, wiesz. Zróbcie krzyż, a ja pochodnie porobię.
Dobra. Już robię.
Czekaj, stanowisko rzemieślnicze.
Czego mi brakuje? Drewna.
Już niosę. Już mam sto sześćdziesiąt.
Włóż do tego. Potrzeba mi cztery sufity zrobić, wiesz? Dosłownie. O, tutaj nawet mamy...
Kaj wyście są? U góry?
Nie. Tu na dole, dole, tam.
Nie, na dole. Na naszych fundamentach.
Ja nie wiem, jakie są nasze fundamenty.
Potrzebujesz,
Przed ich bazą.
potrzebujesz jeszcze drewna czy kamienia?
Ta, e, daj, ja już tam.
Ale co potrzebujesz? Bo ja tu ułożyłem drewno, to...
A, tu stawiacie.
Drewna.
To takie krzyże to dziesięć by trzeba było. Macie jakieś żarcie? Nic.
Proszę.
Gdzie są te sufitki? Ja zawsze mam problemy z tymi sufitami. Nie wiem, gdzie one są. Tararara, tararara.
O, kozy, kurwa.
Nie mogę kamienia zdobyć. Bym ci pomógł zbierać sufity czy kamienia czy coś, ale... A ma ktoś cięć kamienia, żeby kilof zrobić?
Madzia, uważaj, kozy, kurwa.
O, baranina przyszła.
Gonią, kurwa.
E, co?
Coś kozy przyprowadzi. A nie, bo jest sikierką, kurwa.
Już. Proszę, Januszku. Do ogniska wrzucę.
To w ognisku nie...
Znalazłam te sufitki.
Mhm.
O,
Zdrówko.
Zdrówko.
No zdrów.
o jagoda mam. O, tu rośnie krzak.
<laughs>
A ma ktoś pięć kamienia? O, w ognisku jest. Wezmę sobie. A nie, jeden kamień potrzebuję tylko.
To już chyba mamy wszystko zrobione.
Już tylko la lampeczki.
Posłanie jak chcecie. To będzie pozerstwo.
Zimno, bo mi para leci jak w kuchni.
To co?
Nie no, krzy... a co do lampy potrzeba? No pewnie, że trzeba stawiać. Tylko nie mamy towaru.
To co?
O, to już jest? Dobra.
Chce ktoś posłanie?
Mm.
Nie, ja nie.
E, ja też nie tutaj. Koła bólu czyszczą. Ten plan nie wypalił. Skradziono saden powiernik. Ultra się załamie. Dobrze, że mu zajebali, to nie odechce mu się kręcenia. Powiem, Ultra, przynieś skórę, przynieś siarkę, ja ci przemielę. O, jak zielarka będę.
<laughs> Ma, e, jest tutaj jeszcze ten stół rozstawiony gdzieś?
No Szymon robi lampki, już chyba wiesza.
Szymon.
Warsztaty są pełne, full warsztaty są u, u tych nierobów, kurwa. Niedaleko w sumie.
Poczekaj, bo ja widziałam, że Szymon tutaj gdzieś stół postawił.
No jest, tam, tam bliżej góry.
Już Szymon lampeczki sta stawia. Bardzo ładnie, Szymon. Trochę niesymetrycznie, ale...
Bliżej góry, bli... O. Ej, ja...
Nie, bo tutaj z boku to ciężko jest ustawić, wiesz? Czekaj, tam muszę przy...
Ale ty, wiesz co, poczekaj chwilę. Ja ci postawię rusztowanie prowizoryczne i stanie sobie naprzeciwko.
Ej, ja postawię tutaj ten stolik, co? Żeby było tak domowo. Czy chcesz go zabrać ze sobą?
Do, zostaw, zostaw, zostaw.
Mhm. Nie no, po, potrzebne rusztowanie.
Już idę po kamień.
Kurde, bo... Bo to ciężko jest, wiesz, żeby tak e, idealnie ustawić.
Tak, tak.
Hmm. Co my byśmy mogli tutaj sobie skrawcić?
Kowala postawić.
Hmm.
Niech se pukają. <laughs> Piec postawić, kurwa. Ja to...
O, stolik stawiam.
Krzesełka może zrobię.
<laughs>
Jakąś balię stawiam. O, krzesełko mogę postawić.
To to duże ognisko może.
No, krzesełka takie zwykłe.
Duże ognisko zrobić, duże ognisko.
No, dwie, dwieście drewna potrzeba, pamiętam, na to duże.
Padziu, weź na chwilę, ale weź Padziu na chwilę, bo chciałem ten, yy, rusztowanie Szymonowi zrobić.
Przepraszam, Bogdanie.
Ty, chyba że wiem, jak to zrobić.
A poczekaj, już ci stawiam rusztowanie, sobie wejdziesz, a później... W... Madzia, weź, przejdź to, Boże. Zabierz to na chwilę. Weź to zwin na chwilę.
Aha.
Max Kon, po rusztowania świeczki niedostawione. Duże się ognisko zrobi, no.
Czekaj.
Dobra, ja to zbiorę jej, wiesz co, po złości jej to zbiorę. Włożę to do ogniska, bo ona nie słucha.
O Jezu, no. Przy...
Chodź, Szymon. Eee, o, proszę. I teraz zobacz, o. Teraz będziesz miał fajnie.
Ja sobie sufit postawiłem, wiesz?
A.
No, to właściwie wystarczy sufit i go bulić, znaczy bulić, ściągać, nie?
Ale, te, ale teraz... Ale teraz to zobacz, się zeskoczy na to, wejdzie i będzie miał jeszcze lepiej. No nie tak? I sobie fundamenciki będzie tylko zabierał.
Januszek, przejdź na chwilkę.
dwieście drewna do dużego ogniska, tak?
No to muszę zebrać.
Zbieramy drewno.
Jak będziecie mieli ten y, drewienko, to dajcie, to zrobię te. <clears throat> Zrobię krzesełka, bo mało krzesełek mamy, wiecie?
Rąbię.
osiem plus cztery, dwanaście, no dwanaście krzesełek. <laughs> Świruję.
Pomnik, kurwa.
To ja zrobiłam takie malutkie figureczki, wiesz? Tylko jakby...
To mały.
<laughs> Ładnie wygląda, nie?
Już.
Tak zobacz sobie z daleka.
Ładnie, ładnie. Ładnie, ładnie.
No.
No, pięknie.
Gracias, gracias.
<laughs> Ja, jak w tym, gdzie to było? W Rio de Janeiro, ten Chrystus taki.
Aha.
Ta, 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 gracias.
Kurwa, jak ta zobaczy, to to się zaścieknie, kurwa.
<laughs>
Mm. W nocy to ładnie wygląda.
Dobrze by było, jakby to przetrwało P V P i by cały dzień, kurwa, musiała na to patrzeć, kurwa.
Przetrwa.
<laughs> To by kurwicę ją, kurwicę dostała.
Ty, ty, ale wiecie, że oni tu są? Po jest sto sześćdziesiąt osiem godzin?
Zielone ktoś ma? A nie, bo to lampiony są, dobra. Nie ma na co przyczepić.
sto sześćdziesiąt osiem godzin. To gdzieś oni są z tyłu.
Może była tu niedawno.
Nie wiem.
Jakiś towar albo coś.
Yy, jakieś nasionka jakbyście mieli, to można zrobić jeszcze doniczkę tego kamienia.
No, nasionka nie mam. Coś ciepnąć do ogniska chyba.
O, ja mam jakieś, o.
Do, ale już nie ma w ognisku.
Ty jeszcze jakby, jeszcze jakby się uparł Bogdan, to po bokach można jeszcze rąbnąć dwa takie mniejsze, nie?
No można, można.
Te krzyże.
A czy mniejsze nie bardzo.
Ty, ale ona gdzieś tu musi być za plecami naszymi, bo cały czas sto sześćdziesiąt osiem pokazuje mi i odnawia się cały czas. Weź sobie młotek sprawdź, że masz sto sześćdziesiąt osiem, cały czas się wiesz, licznik yy, na ten.
Mhm. No, ona jest tam, ktoś tam jest w środku.
Może w środku ma jakieś posłanie.
Prędzej łóżko, bo posłanie ma w głównej bazie.
No, albo łóżko tu ma, no.
Reptilius.
Zielone? Ktoś ma zielone jakieś? No ta wrzutkę robimy, no ludzie, no.
Nie ma.
Nie mam, kur.
Tu jeszcze chcę, o, tu sofkę zrobić.
Ciemno nie widzę tego.
Gdzie, a gdzie te duże ognisko? O, tutaj jest, postawię sofkę i tu, gdzie stoję, proszę postawić duże ognisko. O, tu, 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 tu.
Ja przyniosłem duże, yy, na duże ognisko drewno.
A, tu ja je wykorzystałam, wiesz, na krzesełka.
A to nie tam? Kto tam jest? Zobacz, Szymon, ze świeczką. To nasz?
E, To ja stoję, krawcę
Nie, to
A.
właśnie duże ognisko.
A.
Mm.
Ty, a może u samej góry jebnąć te duże ognisko, nie?
Albo, gdzie tam wam pasuje mi to tam.
To będzie wyglądało jak krzyż krasnal.
<laughs>
<laughs>
Co my tutaj jeszcze... Ja patrzę, co...
A na sejfach kto stoi?
Jo.
No, no.
Aha, to wy stoicie na sejfie, no.
No my sadzimy, patrzymy, bo ja tu patrzę cały...
I gdzie to ognisko?
No tam przy...
Nie, no to jest tam przy,
Aha, to tutaj jest, no.
przy leżance.
Patrzę, gdzie ona jest, no.
Tutaj, gdzie stoję, tak? Mniej więcej.
Ta, myślę, że ta będzie tam bardzo dobra.
No bo to trochę duże, ale...
sto sześćdziesiąt osiem.
Masz jakieś patyczki, jakieś, masz jakieś patyczki, jakieś zielone?
Ewentualnie przestawię jak, jak coś. Mam
No,
Ty,
dwadzieścia
to jest za
li...
cztery patyki.
duże.
Wiesz
To...
licznik albo mi się zbugowało, albo licznik się zatrzymał.
co, wsadzę do ogniska. To sobie pozabieraj, co tam potrzeba.
To gdzie z tyłu by był Reptilus?
O!
Hmm.
Kurwa, ale my jesteśmy wredni.
To teraz jeszcze tylko drewna, ko drewna albo kora czy coś, żeby to rozpalić jeszcze.
Kurwa, jak ona to zobaczy, to kurwa dostanie chyba białej gorączki.
Ja jeszcze kwiatka bym zrobiła. Żeby było tak domowo, nie?
To kurwa nie ma zielska.
To pozwól dla nich.
Ty, ale którędy oni wchodzą, że im to się odnawia i nie słyszymy bramy, albo tam siedzi w środku. Może puknę do niego, co?
Niech na herbatę przychodzą, niech nie świrują. No co, wy nie macie naprawdę żadnego zielska w tych, w kieszeniach?
Kur... Nie mamy, puknąłem do niego.
Nie ma, kurwa.
E, ja mam dwa tylko, a ty potrzebuj, do czego potrzebujesz to zielsko?
Poczekaj, mam coś, mam coś. Ile potrzebujesz, Madzia?
No wrzucajcie tam na, na te, przy co będziecie to nosić?
Ja poleciał po zielsko, no.
Zaraz coś tam się jeszcze...
U mnie wszystko poszło na świeczki.
Z młotkiem se siedzę. <laughs>
Kurwa, nika zielska.
Do, chodź ta szarańcza, musimy se fotkę zrobić.
Selfie?
Chwila, kurwa.
A nie, ja muszę... Nie tak. Yy, wszyscy siedzą?
Ty, to ktoś musi być...
Nie, chwila.
Czekaj, to się... Siadaj Janusz, a ja wam, ja wam zrobię fotę,
Ja poleciał po zielsko.
Nie, ja, ja zrobię.
nie?
Ej, biegnie, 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 koło naszego sejfu biegnie.
To co? No jak nie,
Gdzie,
No widzę.
ma, nie mamy sejfu.
kurwa?
A nie.
Si siadaj.
A to ich sejf w takim razie, no. O, biegnie tu chyba nawet.
Siadaj, siadaj.
<laughs>
No jo, idę.
O nie.
Może usiądzie z nami.
Siedzi.
Janusz, siadaj to.
A nie, aha, ja myślałem, że to
Siedzimy, siedzimy.
Siadaj, bo muszę tutaj pyknąć ten.
zdjęcie rodzinne. <laughs>
I wyślij tej zombirelli.
Szymu też pyk, pyk.
O Jezu, furii dostanie.
Kurde, wstała.
Dobra, ci się nie dzieje.
O. Cyknij zdjęcie Magda i zombirelli wysyłamy.
Nie, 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 wyś, nie wysyłam jej, w dupie ją mam.
Wyślij.
A to ja wam wyślę na grupę, możecie wysyłać.
O, o, to ja wy, wyślę temu Diego.
No.
Ja mam ich wszystkich poblokowanych.
Chińczyk, Chińczykowi. On tak do mnie pisze.
Chińczykowi to.
Proszę już. Eee, gdzie to? Tutaj dodaj. Zrzut ekranu.
Kubeczki.
Jesteśmy wredni.
Już wysyłam.
Zaraz przyjdzie i <laughs> wszystko tu rozpierdoli, zobacz.
Wcale się nie dziwię.
<laughs>
Patrzcie, jakie ładne zrobiłam te doniczuszki.
A, a, my twardo, a my twardo będziemy tu siedzieć. Nawet jak bomby nam podstawią.
Patrzcie, jakie ładne doniczki, widzicie?
No. Siup, super, Magda.
Ta, ciekawe, czy przyleci. Wyślij Diego, niech przyleci, może przyleci.
I kliknę.
Z bombami.
Zapraszamy na kawę mogłaś.
O, jeszcze takie mogę zrobić. To tutaj jeszcze się da.
To wygląda, jakby to awatar był, co?
O, to lepsze z ogniskiem takim.
Dywan wam zrobię, chłopaki, jeszcze. A to dla mnie to możecie wysyłać wszystkie. O, ja tutaj, bo ja tutaj muszę zagospodarować przestrzeń.
No. Tylko trzeba napisać, może zapraszamy, jak masz, jak masz odwagę. <laughs>
Przyjdzie kurwa z bombami.
Proszę, tutaj wam jeszcze. Ja muszę, ja lubię tak, żeby to było tak, tak mniej więcej symetrycznie, ale... O, dywan, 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 dywan musi być. Dywan jest naj, najładniejszą rzeczą w ogóle tutaj. O. Kurwa, Krzy-, szkoda, że tego Krzyśka nie ma, co?
Usiądź, czekaj.
No.
O. O tu. I muszę teraz poprzestawiać.
Ale możemy, ale wiesz co, Szymon, możemy pogadać sobie, yy, streama odpalić. Ona wejdzie na streama.
<laughs> No.
Hmm, to nie jest głupie.
Ale nie, posłanie mam tam, kurwa, zaznaczone. Nie mogę mapy włączyć.
<laughs> Ale to ja mam posłanie, jak chcesz, to ci mogę dać.
Ale jak, ale no to daj.
Zresztą tu skórę chyba wsadziłem do... No.
Daj, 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 daj mi posłanie, bo o to chodzi, że wiesz, żeby jak, jak mnie, jak zabiję, to żebym się nie odrodził.
Bębenek zrobimy.
Masz w tym, w stole, nie?
Dzięki.
Bębenek. O.
Ja też mam tam posłanie, no ale...
Ale moje, moje widać.
Nikt nie ma, nikt nie ma przy sobie jakie...
Jest trzydzieści skór, można zrobić dziesięć posłań.
Dobra, nie już tego.
No.
Jak nazwać transmisję?
Biesiada.
Biesiada.
Macie bębenek. O, macie tutaj.
Biesiada przy ruinie.
Znaczy jak to? Biesiada na terenie wroga.
O.
U bram wróg, wroga.
Tak.
Na terenie wroga.
Co my tutaj...
Jeszcze mu, o! Wyślę mu jeszcze z widokiem na jego bazę, nie?
<laughs> Albo po prostu zapraszamy na herbatę.
O, już przyjechał, nie zdążyłem.
Kurwa, bezczelu ja...
O, już tu jest. Już przyleciał, kurwa, dupek, patrz go.
Aha, będzie walił, aha.
O.
Hehe,
Ty, chyba...
Nie ruszę się, ni chuja.
idiota.
Chyba bez ciuchów jest.
<laughs> Idiota już chwilę mnie zabił, no.
Ale, ale tam gól skoczył pewno.
Ja mu konia, kurwa, bił. <laughs> Idiota, jaki idiota, kurwa.
Kurwa, głowy nam pospadały, wiecie?
No.
<laughs>
Co za gnój ty.
<laughs> Się musiał wkurwić.
No.
No gula to nie, niezłego dostali na bank.
A ja mam tu posłanie.
Na bago, napodkowany, kurwa, masakra.
Przyleciał. Ty, Mirabelka, ja ci tam wszystko zniszczę.
<laughs>
Wracamy? <laughs>
<laughs> Bogdan tam cały czas się...
Ja, ta, ja się odradzam. Ja tam się odradzam.
Ja tam idę, czekaj, wezmę sobie posłanie.
O, znów mnie zabił. O, wziął mopka z kromem.
Mirabelka, a to we dwójkę tutaj. O, już bomba.
Bomby stawia słoiki.
Łe, to nie zdążę w takim razie na herbatę wrócić.
<laughs> Mirabelka, ja ci to wszystko zniszczę.
Szkoda, że my tego nie nagraliśmy wcześniej.
A,
Cholera. Ale streaming by był.
ale weź to, cofnij rozgrywkę, że tak powiem, wiesz, ostatnie pół godziny na przykład.
O, no, jak budujemy.